Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Staramy się unikać tego, co jest trudne, wybierając rozwiązania, które ułatwią nam życie. Bywa, że koszt takiego postępowania często jest wyższy niż sądzimy, bo może wyrządzać w dłuższej perspektywie nam krzywdę, a co gorsza, może krzywdzić też innych. Jezus pokazuje, że prawdziwe ukojenie odnajduje się nie w szukaniu tego, co wygodne, ale wierności temu, co jest dobre, chociażby nas to wiele kosztowało. Bo nie chodzi o to, aby mieć, ale by być, być takim jak Jezus.